Dobry wieczór. Jest niedziela, dzień cwela, a znaczy... <clears throat> Jeszcze raz. Dobry wieczór. Jest niedziela, dzień pustego portfela, bo z reguły tak jest, że po weekendowych baraszkach, tak to powiemy, baraszki, czyli baraszkujemy, potem się nagle okazuje, są dwa faktory, jak weekend się spędziło. Pierwszy faktor jest taki, przeglądamy historię nagrań na YouTubie. I tu jak przerażenie rośnie, to znaczy, że było ostro. Ja nawet swojego czasu miałem taką reakcję, że tak patrzyłem sobie w niedzielę po głębokim popołudniem, które uważałem za rano, bo śniadanie zjadłem o 17. Patrzę na historię YouTube'a i nagrań, których słuchałem i nie. Nie. Ja nie mogłem być aż tak najebany. Nie będę wam mówił, co było na liście nagrań, których słuchałem, bo to wstyd. Wstydzę się. No, a drugi faktor to jest przeglądanie historii, że tak powiem, wypłat z bankomatów, w ogóle historii z konta i tak 80 funtów? Na co? Nie pamiętam. 40 funtów? 15 minut później? Zabrakło mi do drinka, czy co? Drink za 120? No, nie. Całkiem możliwe. Nie, no słuchajcie, to tak sobie przerysowywuję, nie jest aż tak źle. Weekend z widzem spędzam. Znaczy widz to już nie jest widz, kochani. Kolega już tu, prawda, nawet mnie instruuje, jest operatorem kamery i w ogóle się dzieją takie rzeczy, że jakbym wam opowiedział, to byście z mysiej norki nie wyszli przez 3 dni po prostu. Tyle wam powiem. Byście byli zdziwieni jak koczkodany, kurwa, widzące okapi z Serengeti, która, kurwa, pruje za guźcem afrykańskim w celu oddania mu biletu na autobus, który <laughs> przypadkiem zgubił. Jeżeli guziec afrykański jeździ... No zobaczcie, to jest właśnie, to jest kurwa mentalność tego kontynentu. Guziec afrykański jedzie autobusem, ma bilet, gubi, nie? Okapi go goni, a ten spierdala. Nie chce tego biletu. A ona mówi, ty stary, przesiądziesz się do autobusu, tam pojedziesz do Zimbabwe i nie masz biletu. A ja tu ci znalazłam, proszę bardzo, masz. A on mówi, nie, nie, no, nie goń mnie, nie goń mnie. Jestem małym, biednym guźcem. A ty jesteś wielką okapi, masz 4 nogi, ja też w sumie, ale ty masz takie długie. O czym ja gadam? Ja nie jestem pijany. <clears throat> Nie, nie, kochani. Pijany to ja byłem wczoraj o godzinie 7. Znaczy dzisiaj o godzinie 7 rano byłem pijany. No, byłem na tyle pijany, że... A nie żałuję. <laughs> Się dowiedziałem kilku ciekawych rzeczy przynajmniej. W ogóle fajnie się wyprowadza psa o godzinie 6 rano na przykład, kiedy ludzie myślą, że ty po prostu wyprowadzasz psa przed pójściem do pracy, oni stoją na przystanku, mokną w deszczu, a ty idziesz tak z puszką piwa i tak...
Jest niedziela. A wy do pracy. No cóż, imigranci tak mają, nie? Ja w ogóle chodzę w koszulce po mieście takiej refugee wypierdalać. Wszyscy się cieszą, bo widzą te refugee, tak nie popiera refugee, a nie wiedzą, co znaczy wypierdalać po polsku. Myślą, że coś fajnego. Nie no, bo ja tak w ogóle mówię, przychodzę na przykład do pracy i mówię, hello, wypierdalaj. I wszyscy myślą, i jak fajnie się wita. No taki nie jestem takim chamem. Nie. Poza tym w fabryce niektórzy znają polski. No, nawet mamy takie te instrukcje obsługi BHP i są w trzech językach. W trzech najpopularniejszych językach w Wielkiej Brytanii, który jest pendżabi, somalijski i polski. Angielskiego nie ma, bo to nie potrzeba. Słuchajcie, nawet Anglicy nie mówią po angielsku, także nie gadajmy o tym w ogóle. Ja się dzisiaj zniesmaczyłem, bo przesoliłem zupę. I byłem zniesmaczony przesoloną zupą. Nie, nie o tym mówię. Uchodźcy. Czekajcie, bo teraz w ogóle tak, gimnazjum spać, bo teraz będą przekleństwa, jest tutaj w lewym górnym rogu. Tak, to jest lewy, znaczy wasz prawy, mój lewy górny róg, tam będzie 18+, którego nie będziecie widzieć, ale wyobraźcie sobie, że tam jest taki znak wodny 18+, nie wolno oglądać poniżej 18 centymetrów. Jak ktoś ma mniej, to niech idzie spać, a cała reszta niech ogląda. I słuchajcie, kurwa mać. To jest taki wstępniak. Kurwa mać. Obejrzałem przed chwilą materiał BBC, który mówi o rzeczach następujących, tak, bo ja mam w ogóle BBC se leci, ale jest włączone na wyciszenie, żeby nie słuchać głosu i tak patrzę, tak pasek leci tam z napisem, tytułem, że co? Że pobicia, że imigranci i pobicia. Takie dwa hasła widziałem, nie? Tak mówię, BBC grzeje o tym, że w Niemczech imigranci napierdalają lokalesów. Nie. Materiał był o tym, że to lokalesi, czyli Niemcy, biją na potęgę uchodźców. I ci uchodźcy są tacy biedni, że oni się boją przemykać stacjami metra i w ogóle kanałami chodzą. Bici są wszyscy na potęgę, gwałceni i tak dalej. Kurwa, jaka paranoja, wyobrażacie to sobie? Widzimy czarno na białym, co się dzieje, ale media nam wmawiają, że jest dokładnie na odwrót. Nie, uchodźcy przyjechali i są grzeczni. Oni absolutnie nie są nastawieni przeciwko nam. Wręcz przeciwnie, oni jakby mogli, to by nam lizali stopy, ale my nie chcemy. Nie chcemy. Nie chcemy i chuj, kurwa. No, w sumie ja bym też nie chciał, żeby mi jakiś <clears throat> uchodźca lizał stopy. No bo z jakiego powodu? Ja mam kran, wodę, on może nie ma, no nie, może oni się tak myją. Nie mam pojęcia, nie wnikam w to w ogóle, nie interesuje mnie to. Jak można w tak ordynarny sposób w publicznej, kurwa, brytyjskiej telewizji, ja szczerze rozumiem, żeby to była francuska czy niemiecka, czyli zjebana na maksa, czy szwedzka na przykład. O, szwedzka telewizja, która uważa, że prawdziwy Szwed jest czarnoskórym Somalijczykiem, a ci biali, blondyni, ci wikingowie to Ej, przepraszam bardzo, ale to jest taka mniejszość jak Indianie w Ameryce i w sumie to powinniśmy ich zamknąć w rezerwatach i pomału truć gazem musztardowym, bo oni są do niczego niepotrzebni.
Bo tak jest. W Anglii to się jeszcze jakoś trzyma, chociaż powiem wam szczerze, że... Powiem wam szczerze, nie widzę tego jasno. Jestem jasnowidzem, który widzi ciemno już w tej chwili. Nie, lepiej nie będzie. Kochani, dobrze już było. Parę lat temu. Wracam do tematu. Bo z niego zboczyłem, więc wracam. Telewizja publiczna w Wielkiej Brytanii pokazuje materiał, ponad 15 minut, prawie 20-minutowy materiał o tym, że w Niemczech imigranci, czyli uchodźcy, bo to jest zamiennik w tej chwili, słowo jest zamiennik, są bici, poniżani, oskarżani o przestępstwa, których nie popełnili. A tak naprawdę te wszystkie przestępstwa są popełniane przez Niemców. Idzie sobie 14-letnia Niemka ze szkoły, jest wypadek, że została zgwałcona, ona sama siebie zgwałciła. Przepoczwarzyła się na chwilę w czarnoskórego Erytrejczyka, wyruchała sama siebie, po czym przepoczwarzyła się z powrotem w Niemkę 14-letnią i poszła z płaczem na komisariat. A policjanci powiedzieli: musimy ci powiedzieć taką rzecz. Ty to masz wszystko w umyśle, ale to nie jest prawdą, to nie jest rzeczywistość. Wymyśliłaś to sobie. I teraz Kaszpirowski, Hator, Ator, Hator i prawda, i robimy wielkie oczy kota, tak już szu. To nie jest prawda, to nie jest prawda, to nie jest prawda. Tu nie ma czarnych Erytrejczyków, tu w ogóle nie ma Erytrejczyków. A ty sama siebie zgwałciłaś butelką po Heinekenie. I ta dziewczynka tam mówi, może macie rację, panowie policjanci, ja, gut, danke, danke, idę do, ich gehe nach Hause, ja, tschüss. No bo to tak to wygląda. Rozmawiałem dzisiaj z ciocią moją, no, moja ciocia aus Deutschland, ja, aus Deutschland ciocia. I ja wymienialiśmy się informacjami. Ja mówię do niej: ciocia, a ty słyszałaś, co się wczoraj zdarzyło w Heidelbergu? Masz jakieś wiadomości? A ona mówi, ale co się zdarzyło w Heidelbergu? Ja mówię, no facet wjechał samochodem w tłum ludzi na deptaku. Co ty gadasz? Co ty gadasz w ogóle? No, co ty gadasz? Ja mówię, no. A ona mówi, ej, naprawdę? Ja mówię, no. Mówili w BBC. Pokazywali wczoraj wieczorem. Ona mówi, ja nic nie wiem. A ja oglądam telewizję cały dzień, słucham radia i w ogóle siedzę na Facebooku. Ja mówię, no widzisz, to co jest z tobą nie tak, że ty o tym nie wiesz? A ona mówi, pewnie dlatego, że mieszkam w Niemczech. Ja mówię, no widzisz, brawo, ping, pongo, mamy. Ona mówi, ale jak to wjechał? Ja mówię, no po prostu wjechał, nikt nie wie dlaczego i tak dalej. Jedna osoba zginęła i ten... Oczywiście media mówią, że to nie jest atak terrorystyczny. A moja ciocia na to mówi, kurwa, oni cały czas mówią, że to nigdy nie jest atak terrorystyczny, jak w Berlinie ta ciężarówka przejechała przez te wszystkie stragany, tratując ludzi, to nie był atak terrorystyczny, bo Einzelfall. To prawdopodobnie pierwsze informacje, tak mi mówię, pierwsze informacje w mediach były, że to kierowca zasnął za kierownicą, po drugie były, że był pijany, bo to Polak, wiadomo, to pijany i zasnął za kierownicą, to już taki double był w ogóle. A potem się okazało, że jak zaczęło wychodzić pomału, że ten polski kierowca to siedział na siedzeniu obok skrępowany, już prawdopodobnie nie żył, więc miał nikłe szanse na to, żeby mieć kontrolę nad pojazdem, a kontrolował pojazd zupełnie kto inny. Tak media po cichutku, po cichutku niemieckie mówią, Ta ciężarówka to w sumie się tam teleportowała. Tam tych straganów w ogóle nie było. To w ogóle nie było w święta i nie było w Berlinie. I na tym się temat skończył. I tak teraz wygląda, moi drodzy, ja se dworuję, ale to nie jest śmieszne. Znaczy, w sumie jest, ale no to jest tragikomiczne, tyle powiem. Zobaczcie. Zobaczcie, teraz Jakubowski już przestał być najebany, zaczął być trzeźwy. Udawałem przed chwilą, kochani. Ja jestem bardzo dobrym aktorem. Zobaczcie, co się dzieje. W jaki fantastyczny sposób kreuje się naszą rzeczywistość poprzez media. Wmawia nam się masę rzeczy, w które oczywiście nie będę mówić procentowo, bo musiałbym tutaj w sumie zrobić jakiś research i badania, ale nie zrobię. Część społeczeństwa wierzy w to po prostu bezgranicznie, łyka to jak młody pelikan rybki. Druga część kontestuje wszystko i mówi nie, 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 ja to muszę sprawdzić. Nie ma środka, ale w sumie nawet dobrze, bo środek w tym wszystkim wypadłby miernie. Popatrzcie. Popatrzcie. Ostatnio grzałem o chmurze radioaktywnej. Tam zarzucono mi, no w sumie racja. Zarzucali mi widzowie, że trochę za dużo, no trochę za dużo, ale się przejąłem faktem. Bo ja taki przejmujący człowiek jestem. Przejąłem się faktem, ale próbowałem rozkminić, o co kurwa chodzi. Dlaczego w sierpniu zeszłego roku niemiecki rząd przemówił do narodu, mówiąc: zbierajcie zapasy na czarną godzinę, zbierajcie sobie jedzenie w puszkach, bo nigdy nie wiadomo, nie znacie dnia ani godziny, myjcie się dziewczyny. Czuczu. I tak było w sierpniu. Potem w listopadzie informacja, że rządy poszczególnych miast, nam na przykładzie Mönchengladbach, rozdają jod. W razie gdyby w jakiejś elektrowni coś pierdolnęło. I nagle w połowie stycznia pum, i jodek się unosi nad Europą, a potem na początku lutego plum, pierdolnęło w elektrowni we Francji. A ja dorobiłem teorię. To jest teoria, to nie są fakty. Jest teoria, że pierdolnęło we Francji tam swoją drogą, tam się coś spaliło i tak dalej, a pierdolnęło gdzie indziej, ale to z takim hukiem, że pum, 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 ale nikt o tym nie słyszał, nikt tego nie widział, a media milczą. Media wolą mówić o tym na przykład, że... I słuchajcie teraz właśnie, absurd. Wyczytałem sobie w gazecie, takiej mądrej gazecie brytyjskiej, <clears throat> nazywa się Independent, że Niemcy jako kraj dramatycznie potrzebują prawie miliona wykwalifikowanych pracowników w sektorach przemysłowych, operatorów maszyn na przykład, kierowców, obsługi hotelowej, w sprzedaży, w różnego rodzaju usługach. Milion pracowników. Kurwa, ej, to jest dużo, tak? Milion pracowników, czyli jest milion wakatów w całych Niemczech. Milion wakatów? No przecież mają 2 miliony uchodźców, których sprowadzili do pracy. No tak, tylko do pracy w Niemczech trzeba znać niemiecki, nie? Poza tym trzeba w ogóle umieć pisać, czytać, mieć pojęcie o tym, że mieć w ogóle świadomość, że się jest człowiekiem, że w ogóle się jest. No mój pies nie jest człowiekiem, ale ma świadomość, że jest, bo ma.
No to są proste dowody. Na przykład posikał wczoraj drzewo. Szliśmy dzisiaj koło tego samego drzewa, on w ogóle obwąchuje, nie? Jak każdy piesek. Idziemy sobie, wącha inne drzewo i obsikane i po prostu tam się wczuwa, że bierze te wszystkie zapachy, informacje w zapachach, że to nie był jego mocz w ogóle, że to jakiś kurwa inny pies albo kot, albo szczur, albo guziec afrykański tam się wyszczał pod tym drzewem, on zbiera informacje, podchodzi do tego drzewa, które wczoraj obszczał, tak, a, znam to, czyli ma świadomość, wyczuł własny zapach i wypierdziela dalej pikę, prosto idziemy przez ulicę. I o czym mówiłem? A, o uchodźcach. Bo patrzcie, na pieska zeszedłem. <laughs> Zeszedłem na pieska. <clears throat> Dobra, bo ja mam skojarzenie teraz. Ta manipulacja jest opracowana, że... No, bo czekajcie, bo się zapowietrzyłem. 1 milion wakatów w Niemczech, 2 miliony uchodźców bezrobotnych w Niemczech, a oni, czyli Niemcy, ogłaszają się, że oni potrzebują pracowników z zewnątrz, ale już nie uchodźców, bo ci nic nie potrafią. I tak naprawdę połowa sektora turystycznego kuleje w ogóle na ile Quasimodo przez Paryż, ponieważ nie jest w stanie pracować, bo nie ma tam ludzi, którzy na przykład obsługują, nie wiem, recepcję, infolinię, kuchnię, cokolwiek. Nie ma. Nie ma, zdechło. A uchodźcy siedzą w swoich ośrodkach, pobierają 25 funtów, znaczy nie funtów, 25 euro dziennie na wyżywienie i narzekają, że internet za słaby. <clears throat> A jak im się nudzi, to idą na basen i gwałcą 13-latki. Albo przynajmniej ich dotykają. Ale to jest takie drobne przestępstwo, które jest właściwie kwalifikowane jako wykroczenie w tej chwili w Niemczech. Znaczy nawet nie wykroczenie, to jest niecny występek, który sąd mówi, nie zrób tego więcej, to ci nic nie powiemy. Ale jak zrobisz to drugi raz, to ci coś powiemy. A jak zrobisz to trzeci raz, to ci powiemy dwa razy. Jak powiesz czwarty raz to zrobisz, to ci cztery razy powiemy. Tak ci będziemy mówić, aż w końcu zrozumiesz, albo nie. Nie? I teraz popatrzcie. <clears throat> W kontekście Holokaustu białej rasy. 30 chłopa zgwałciło dwunastolatkę. Połowę z nich zwolniono do domu, a drugą połowę uznano za winnych i dano im pracę społeczną. Już o tym grzałem wcześniej. Dano im pracę społeczną. Dwóch pijanych nastolatków, pijanych podkreślam, to jest w Anglii to jest okoliczność łagodząca. Byli pijani i są nastolatkami. Obrzucili bekonem, takim kurwa z paczki. Otwierasz sobie bekon, masz w plastrach, obrzucili bekonem bramę meczetu. I kurwa poszli siedzieć. Siedzieć, poprawczak. 2 lata wyrok, fru, nie ma was. Czyli o co chodzi? Nie muszę wam opowiadać, o co chodzi. W Szwecji co się dzieje, to się dzieje. O, Jackowski się odezwał. W Szwecji, Krzysztof w sensie, ten też jasno widzi.
Powiedzmy. W Szwecji co się dzieje, to się dzieje. Co się dzieje w Holandii, to się dzieje, we Francji też, w Niemczech. A gdzie tkwimy my wszyscy w tym wszystkim? No właśnie, w czarnej dupie, kochani. W czarnej dupie, bo teraz tak, Polacy się buntują, Polacy nie chcą, Polacy coś tam, Polacy protestują, Polacy mają świadomość, no to co, to pierdolnęli im jod, zrobili im smog, namieszali w głowach, a na końcu Petrus Fetru do spóły z Kaczyńskim i tak podpisali umowę, którą mieli podpisać z Europą Zachodnią. Macie GMO teraz w Polsce, macie szczepienie dzieci, jest holokaust białej rasy kolejny, ponieważ po szczepionkach antypneumokokowych noworodki umierają jedne po drugim. A lekarze wmawiają, no spróbuj nie zaszczepić dziecka, to pójdziesz do pierdla, cię wsadzimy. No to masz wybór, albo pójdziesz siedzieć i ocalisz życie swojego dziecka, chociaż też nie do końca, albo będziesz po prostu rodzicem samotnym, smutnym, jak mały korniszonek w kącie, które dziecko po prostu zeszło śmiertelnie było, ponieważ zostało zaszczepione. Ale mamy wybór, nie? Znaczy wy, ja nie. Ja nie mam dzieci, ja mam psa, który zresztą już niedługo prawdopodobnie odejdzie, bo już jest stary. No. Czemu ja zawsze jestem taki pesymistyczny w niedzielę? Wiem, bo jutro jest poniedziałek. Kochani, ja wam pomimo wszystko życzę udanego tygodnia. Ja na pewno będę mieć udany tydzień jak zawsze. Przesadziłem z tym optymizmem. Nie, no żartuję sobie. Będzie udane. Na pewno będzie udane. Kochani, ja mówię to wszystko po to, nie po to, żeby straszyć, czy żeby siać w ogóle czarną propagandę i tak dalej, tylko żebyśmy wszyscy zrozumieli, co się dzieje. A skoro są programy nadawane w telewizji publicznej typu, że to imigranci są poszkodowani, chociaż to oni podpalają samochody, oni gwałcą, oni wchodzą do domów, oni okradają, oni biją. Że w środkach transportu publicznego w Europie, w krajach typu Francja, Szwecja, Dania, Niemcy, biali ludzie czują się niepewnie, bo nigdy nie wiedzą, z której strony dostaną w ryj, a jak dostaną w ryj, to się lepiej nie odzywać, bo policja przyjdzie i jeszcze ich oskarży o rasizm. To do czego to wszystkiego zmierza? No do czego? Pomyślcie sami. Zresztą wszyscy wiemy, o co chodzi. Któryś z widzów dzisiaj napisał na moim facebookowym profilu jakuboski76, nie na profilu, tylko na grupie. Linka oczywiście poznacie pod filmem. Proszę dołączać, jeżeli ktoś jeszcze nie jest. Tam są bardzo merytoryczne dyskusje są prowadzone. Któryś z widzów tam napisał, że to się skończy w taki sposób, że albo biali ludzie znikną z Europy, albo już niedługo tak się wkurwią, że dokonają rzezi na wszystkich imigrantach z Bliskiego i Dalekiego Wschodu, ale to taki, że na niespotykaną skalę i powróci ten schemat Europy mordującej przybyszów.
Na sam koniec podsumowanie powiem tylko tyle. Mówiłem ten przykład już wielokrotnie, ale ponieważ on jest bardzo obrazujący. Jeżeli mieszkam i zapraszam gościa do siebie, ten gość wprowadza się do mojego domu i w pewnym momencie zaczyna przestawiać mi meble, przemaluje mi ściany, bo mu się kolory nie podobały. W ogóle to mnie wypierdoli z mojej własnej sypialni i powie, żebym spał na półpiętrze, bo jemu się podoba moja sypialnia, moje łóżko. Powie, żebym oddał psa do schroniska, ponieważ on nie lubi zwierząt. Hello, ja jestem u siebie w domu. Ale ten gość mówi, nie, nie, to już nie jesteś u siebie w domu. To już ja jestem tutaj. I to są właśnie uchodźcy. Tak zwani uchodźcy. No. Jeden z imamów w zeszłym tygodniu europejskich powiedział, że jeżeli chrześcijanie, a w ogóle biali Europejczycy nie zaczną przechodzić masowo na islam, to jedyna rzecz, która będzie pomiędzy nami, to znaczy mówił nami, między nami muzułmanami a wami białymi, będzie miecz. Fajną perspektywę nam szykują, nie? Dobrej nocy pomimo wszystko i udanego poniedziałku. Widzimy się jutro, papa.